Jeden z kolegów do mnie zadzwonił, bo jak pytacie, kto nas słucha, to krewni i znajomi królika. Jeden z kolegów do mnie zadzwonił i powiedział, smugi są kondensacyjne, a nie kompensacyjne. Podobno powiedziałem kompensacyjne smugi.
No tak.
Ale myślałem o kondensacyjnych.
Oprócz tego, że mówimy, bo nam nikt nie kazał milczeć, to mówimy, mimo że nie wszystko wiemy.
Wiemy.
No tak.
<laughs> O sukienkach, na sukienkach na przykład się nie znamy, a o nich rozmawiamy.
Tak. Bo o estetyce każdy może mówić, bo każdy ma swoją.
Na sukienkach się nie znamy, no.
Na przykład Tomek, no,
A ja kiedyś, a ja kiedyś uszyłem, ale nie, spódnicę, nie sukienkę, przepraszam.
uszyłeś spódnicę?
Tak.
Ale to była jaka?
No, nie,
Przeźroczysta, transparentna?
Dla siebie czy
normalna, trans...
Dla siebie czy dla... <laughs>
dla żony?
Dla żony, no kurde, dla siebie, no zaraz, za...
No jak to? No, możesz iść na imprezę szkocką i...
<laughs>
I albo nie na imprezę szkocką.
Przebieraniec. Nie, dla żony.
Ale była zadowolona, czy tak uprzejmie, uprzejmie była zadowolona?
Dla żony. No, wiesz co, powiedziała, że jej się podoba, a co tak naprawdę się...
A to była taka mała czarna, czy kwiecista, czy jaka?
Mała brązowa.
A najpierw chciałem powiedzieć brązowa, bo mi się kojarzy z brązem.
Z koła.
Nie wiem dlaczego.
Z koła tak zwanego.
Z koła.
Wow.
O, z koła wycinałeś.
No.
A jakie ty masz jeszcze talenty, oprócz tego, że z koła wycinałeś i zrobiłeś, uszyłeś?
Słuchaj, ja mam tyle talentów, że po prostu aż nie jestem w stanie ich wymienić.
No to wal.
Ale ostatnio nic nie ugotowałeś, bo się nie chwalisz.
Nie, właśnie, dzisiaj zrobiłem zarąbistą wołowinę. Co ty, super, stary. Zrobiłem dzisiaj pręgę wołową. Pyszna.
Mm.
Duszona pręga wołowa włas- we własnym sosie. Z czego się Maciek śmieje?
Nie, ja się nie śmieję, po prostu...
Nie wierzysz w to, co ja mówię.
Nie, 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 nie.